Także powiem Wam, że jeżeli w dalszym ciągu pracowałabym na sesjach, to prawdopodobnie byłaby to moja taka tajna broń, jeżeli chodzi o wygląd skóry, o to, jak skóra wygląda po prostu. W dzisiejszym filmie będzie takie ciekawe połączenie, dlatego że będę mówiła tutaj głównie o produktach pielęgnacyjnych, ale chodzi mi o to, jak one wyglądają pod makijażem. Natomiast wszystkie produkty, które dzisiaj Wam pokażę, są doskonałe po prostu do pielęgnacji skóry. Każdy z tych kosmetyków jest fantastyczny w pielęgnacji i sprawia, że makijaż wygląda niesamowicie dobrze. I ponieważ jest to produkt z gatunku tych luksusowych, no niestety jeżeli coś jest super, hiper dobre, to często jest to produkt luksusowy, po prostu ma bardzo wysoką jakość. Pokażę Wam jeszcze dzisiaj dwa takie jakby zamienniki tego produktu, czyli produkty, które mogą Wam dać bardzo podobny efekt na skórze. Powiem Wam, że używam go, tak sobie policzyłam, używam go od roku i jeszcze Wam nic o nim nie mówiłam, ale to tylko dlatego, że po prostu miałam akurat z tego produktu miniaturki. To były dosłownie takie miniaturki, których zużyłam przez ten czas kilka. No i cały czas zbliżało się do tego, że w końcu się one mi skończą i będę musiała kupić pełnowartościowy produkt i to się oczywiście stało, chociaż muszę powiedzieć, że ponieważ czekałam, aż wróci ta najmniejsza pojemność, dlatego że ona ma bardzo dobrą cenę, no to trochę też to potrwało, bo nie zawsze po prostu ona jest dostępna. On się najlepiej sprzedaje. Podejrzewam właśnie, że ze względu na to, że ta cena jest wtedy dosyć przystępna. I tu oczywiście mówię o takim bardzo wyjątkowym serum, które nazywa się Youth Watery Oil z marki Guerlain. W ogóle ta linia, jeżeli chodzi o pielęgnację, tak jak wiecie, bardzo ją lubię, ona jest świetna do skóry dojrzałej, do skóry właśnie takiej pozbawionej elastyczności i blasku, także idealna dla mnie. Jak wymieszacie ten olejek, to serum, to pojawiają się, tak jak widać, takie kropeleczki i tutaj w tych granulkach zamknięty jest olejek. I ważne jest, żeby dobrze po prostu to serum wymieszać, żeby te kapsułeczki również nabrały się Wam na pipetę. Ponieważ zużyłam kilka tych opakowań, słuchajcie, przez rok, fakt, że nie używałam ich absolutnie codziennie, używałam ich tylko do makijażu w zasadzie, jak szczególnie chciałam wyglądać dobrze, czyli przed kamerą na przykład, jeżeli miałam jakiś taki film do nakręcenia, który, wiecie, był dla mnie trudny, byłam dosyć zmęczona, chciałam, żeby skóra wyglądała bardzo dobrze, to właśnie wtedy sięgałam po ten produkt. Bardzo go też lubię na tak zwane duże wyjścia. To jest rewelacyjny produkt na tak zwane duże wyjścia, czyli jeżeli macie jakąś imprezę. Przeważnie tego typu imprezy są wieczorem, więc tutaj nie musicie już nakładać filtra. Akurat dzisiaj mam na sobie filtr i również ten produkt w taki sposób stosuję, ale wtedy musicie pamiętać, że po nałożeniu filtra, po aplikacji filtra musicie odczekać przynajmniej pół godziny z nałożeniem makijażu, zresztą każdego makijażu, ale tutaj w przypadku tego produktu również. Jeżeli chodzi o to serum, to można je stosować na bardzo różne sposoby, czyli możecie stosować je normalnie w trakcie pielęgnacji. Tutaj bardzo to polecam, na przykład od razu po tonerze lub też po jakimś waszym innym serum, ale to kompletnie nie jest potrzebne, bo to jest serum w formie takiej olejkowo-wodnej, bardzo ciekawa konsystencja.
Także możecie zastosować je po prostu jako wasze serum dzienne lub też nocne. Możecie zastosować je też na sam koniec pielęgnacji jako taki booster. Ja właśnie tak robię i dlatego też nie stosuję go codziennie. Jestem po prostu od samego pierwszego użycia zakochana w tym produkcie i naprawdę myślałam sobie, po co mam go kupować, skoro mam tak bardzo dużo pielęgnacji. Słuchajcie, mam około 20 serów teraz jakby w takim obrocie pielęgnacyjnym. Więc kolejne serum nie było mi absolutnie potrzebne, ale stwierdziłam, że kupię je, dlatego że naprawdę jest to bardzo wyjątkowy i niepowtarzalny produkt. Teraz może przejdziemy do konsystencji. Tak jak widać, jest to konsystencja, tak jak marka nazywa, wodna, ale jest to również konsystencja olejowa, natomiast nie jest to absolutnie tłuste serum. To jest coś bardzo ciekawego, kiedy rozprowadzacie je na skórze, wtedy ono po prostu jakby te kapsułki pękają i skóra naprawdę wygląda na młodszą po użyciu tego produktu, czyli jest zrewitalizowana, jest jaśniejsza, jest pełna blasku, jest elastyczna i ten efekt utrzymuje się przez wiele godzin. Także zastanawiałam się też, czy nie kupić. Są takie słynne też bazy Guerlaina, takie wiecie, z takimi też perełeczkami w środku i jest coś takiego też, co wygląda jak miód. No i też zastanawiałam się, czy kupić ten produkt, czy kupić właśnie ten. No ale zdecydowałam się, że jednak, ponieważ tak często go używam, tak bardzo go lubię, decyduję się właśnie na Youth Watery Oil. I słyszałam też, że to jest ulubiony produkt Angeliny Jolie, jeżeli chodzi właśnie o tą linię, a ponieważ ona jest ambasadorką marki, nie wiem, czy wiecie, że akurat jest ona teraz ambasadorką, nawet ostatnio pojawiło się jakieś takie bardzo kontrowersyjne wideo, gdzie ona po prostu jest cała w pszczołach, w żywych pszczołach, także można to zobaczyć. Wezmę na początek około 4 krople, w ogóle brałam go bardzo, słuchajcie, mało i też mnie zdziwiło, jaki on jest niesamowicie wydajny, bo wiecie, 4 kropelki to nie jest dużo. Z reguły przy serach tyle akurat stosuję i też ten produkt przepięknie pachnie. Pachnie tak jak wszystkie produkty Guerlain z tej linii, akurat ja jeszcze mam tonik i jeszcze mam krem. Wiecie, u mnie blask musi być ekstremalny, to prawdopodobnie dla osób, które jakby nie będą widziały różnicy, będą widziały tylko, że skóra się z tej strony bardziej błyszczy, no to musicie mi zaufać, że to serum daje jeszcze ujędrnienie i to czuć od razu. I skóra pokryta jest taką warstewką takiego jakby płynnego miodu. Nie wiem, jak to nazwać, ponieważ ten produkt akurat zawiera również miód. To po prostu mi się tak to kojarzy. No skóra jest jak taki plaster miodu. No i też to serum ma oczywiście pełne działanie anti-aging. Także nałożę je teraz z drugiej strony. Oczywiście będziecie miały oprócz rewitalizacji też wygajanie skóry. Akurat mam jakieś uczulenie z tej strony na chyba truskawki albo pomidory, których jem ostatnio naprawdę za dużo. Także to serum tutaj bardzo mi się przyda. Też co jest fantastyczne w nim, ono się nie wałkuje, ono się idealnie aplikuje i bardzo często właśnie stosuję je w taki sposób, wtedy zastępuje mi ono bazę pod makijaż. Tak jak mówię, w tych wyjątkowych sytuacjach, bo baz też mam sporo. Też nie wiedziałam, jakie wybrać podkłady, jeżeli chodzi o dzisiejszy film, więc przyniosłam sobie po prostu podkład, którego ostatnio bardzo często używam, dlatego że chcę kupić jego nową wersję. I to akurat jest Face and Body Foundation z MAC'a. Teraz wiecie, jest ta wersja Glow, natomiast mieszam sobie z odrobiną Diora w kolorze 1 Neutral, natomiast jeżeli chodzi o MAC'a, mam C2. Dlatego wymieszam te dwa kolory, bo bardzo lubię odcień po prostu, który jest lekko neutralny. Używałam zawsze C2, ale po prostu ostatnio lubię bardziej neutralne odcienie, dlatego dodam sobie odrobinkę Diora. Dior zdecydowanie jest bardziej różowy. Wygląda to tak. Teraz sobie wszystko zmieszam. Też ostatnio bardzo lubię do tego celu używać mojego ulubionego pędzla z Real Techniques. Jak stemplujecie ten podkład w ogóle w ten sposób, czy te podkłady, obojętnie, po prostu podkłady wodne, to będziecie miały zwyczajnie większe krycie, skóra będzie wyglądała bardziej idealnie. Natomiast jeżeli używałybyście przez jakby rozprowadzanie dłońmi, palcami, to będzie zdecydowanie takie cieńsze krycie, nie będzie takiego dużego krycia. Bardzo lubię te podkłady oba na lato, dlatego że one się świetnie utrwalają i mam nadzieję, że tu w formule się nic nie zmieniło. Jak już skończę aplikować w ten sposób podkład, to biorę jeszcze gąbkę i delikatnie oklepuję całą skórę, żeby po prostu ujednolicić tą warstwę podkładu, żeby ona wszędzie była mniej więcej w tej samej ilości zaaplikowana. To jest bardzo cienki podkład, <laughs> jeden i drugi, więc one nie mają takiego bardzo dużego krycia. Można je nabudowywać. Tu można nałożyć naprawdę 2-3 warstwy i macie bardzo ładne krycie. No właśnie, jeszcze chciałam Was o coś zapytać, dlatego że dzisiaj też zastanawiałam się, czy nie użyć tego podkładu, dlatego że to jest nowość, dlatego że to jest ulepszony akurat tint z marki NARS, tak jak widzicie, także jeżeli byście chciały akurat zobaczyć recenzję tego tintu, to koniecznie piszcie komentarze pod spodem, dlatego że z chęcią dla Was przygotuję tą recenzję, oczywiście jeżeli będziecie nim zainteresowane. Nie chciałam go dzisiaj używać, bo on się nazywa Pure Radiant Tinted Moisturizer, więc pomyślałam sobie, że żeby Wam pokazać jak najbardziej naturalny efekt na skórze właśnie z tym serum, to nie będę używała może czegoś, co jest jeszcze bardzo takie, wiecie, lśniące. Trochę się bałam po prostu, że przekłamie ten tint akurat wygląd na skórze tego serum. Ja osobiście uwielbiam ten efekt. Naprawdę skóra wygląda nawet z takiej bardzo bliskiej odległości w lusterku perfekcyjnie. Wygląda jak druga skóra, ma przepiękny połysk. Oczywiście tutaj potrzebuję jeszcze korektora, pudru i potrzebuję też oczywiście skończyć ten makijaż, więc myślę, że zrobię to już poza kamerą, żeby za chwilę omówić dla Was dwa kolejne produkty, które niesamowicie mi się z tym serum skojarzyły, jeżeli chodzi o pielęgnację i myślę, że spokojnie możecie po prostu sobie zastąpić Guerlaina akurat tamtymi produktami, ponieważ są one w działaniu dosyć podobne. Jeszcze zanim zrobię dla Was podsumowanie, to wracam do Was ze skończonym makijażem. Myślę, że fajnie może to zobaczyć z bliższej odległości, jak makijaż wygląda pięknie właśnie na tym serum. Zobaczcie, jaki jest lśniący, jaki jest naturalny. Nie mam jeszcze rozświetlacza i jeszcze nie pryskałam twarzy mgiełką, także zaraz zrobię to może przed kamerą. Skoro dzisiaj mamy taki oszałamiający blask, to może skorzystam z rozświetlacza Pur, który jest <laughs> bardzo lśniący. Nałożę sobie go odrobinę wzdłuż nosa i standardowo trochę na kości policzkowe. Ale gwarantuję też Wam, że jak będziecie miały tego typu produkt, który dzisiaj pokazuję, no to rozświetlacz będzie potrzebny w bardzo małej ilości. A teraz może jeszcze sięgnę sobie po mgiełkę. Też bardzo lubię, tak jak wiecie, tą mgiełkę. A jeżeli chcecie zobaczyć, jakich innych mgiełek używam, to oczywiście jest na ten temat oddzielny film. Nie wiem, ile razy dzisiaj mówiłam, że on mi się niesamowicie podoba. Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o podsumowanie, to oczywiście chciałam tylko powiedzieć, że gorąco go Wam polecam, bo jest naprawdę fantastyczny. Jest to produkt zdecydowanie premium, produkt jeden z najdroższych, jakie w ogóle mam, jeżeli chodzi o tego typu produkty. Ale pamiętajcie też, że to jest serum, że to jest nie tylko baza pod makijaż, bo to w ogóle nie jest baza pod makijaż, to jest po prostu serum pielęgnacyjne o działaniu liftingującym, rewitalizującym, rozświetlającym. I oczywiście ten film nie jest sponsorowany przez markę Guerlain w żaden sposób. Ale jak miałabym wybrać jedno serum, które daje właśnie taki efekt po prostu przepiękny, daje efekt glow, napina skórę. Być może przetestuję też to serum z Guerlaina, o którym dzisiaj Wam mówiłam, ono się chyba nazywa Lore, czyli takie to będzie serum ze złotem, z drobinkami złota. Oglądałam je ostatnio w Sephorze. Ma ono taką też ciekawą konsystencję, bardzo przypomina mi właśnie tą fazę wodną w tym serum. Jakby podobnie się zachowuje, ale jednak wykończenie tego produktu podobało mi się na skórze bardziej. Być może dlatego, że tu po prostu dodane są jeszcze te mikrokapsułki z olejkami, natomiast tam macie tylko tą fazę wodną, ale skóra też jest fantastycznie po tamtym serum nawilżona. Też je sprawdzałam, naprawdę to się długo zastanawiałam, czy może nie kupić tamtej bazy. I mam tutaj jeszcze ze sobą dwa produkty, o których bardzo chciałam Wam opowiedzieć, ale też o jednym produkcie chciałam Wam tylko przypomnieć, dlatego że już o nim mówiłam i oczywiście tutaj to jest serum d'Alba, najnowsze serum, które nazywa się Double Layer Revitalizing Serum. Mówiłam o nim w filmie i też opowiadałam Wam, że to serum daje tak niesamowity glow i skóra też po nim wygląda przepięknie. Tutaj akurat jeżeli chodzi o skład tego serum, też w tamtym filmie mówiłam Wam, że to jest najbardziej jakby złożony skład serum, bardzo bogaty. Marka Alba jest marką taką też premium, jeżeli chodzi o marki koreańskie i tutaj akurat jako główny składnik macie białą truflę, plus mnóstwo, mnóstwo jeszcze składników roślinnych i właśnie olejki. To serum składa się w jednej chyba trzeciej z olejków, a reszta to jest właśnie taka faza wodna i dlatego bardzo skojarzyło mi się akurat z tym serum. To jest w ogóle taki bardzo nowoczesny teraz sposób formułowania kosmetyków, tworzenia właśnie kosmetyków, które są częściowo na bazie wodnej, a częściowo na bazie olejowej. Już z takimi kosmetykami, jeżeli chodzi o kosmetyki koreańskie, spotkałam się kilka lat temu, ale to już są marki ekstremalnie premium, tam naprawdę te ceny to są po prostu już tak bardzo wysokie, że po prostu nigdy takich kosmetyków nie kupowałam. Miałam tylko takie próbeczki i bardzo mi się konsystencja właśnie tamtych kosmetyków podobały i to przede wszystkim jakie mają działanie odmładzające na skórę. Tutaj głównie o to chodzi. Także serum Dalba, także będzie to serum odmładzające. Jeżeli chcecie zobaczyć jego pełną recenzję, to oczywiście zapraszam Was do mojego ostatniego filmu z kosmetykami koreańskimi. A ostatnim serum, o którym dzisiaj chciałam opowiedzieć, bo to też będzie serum, to jest coś w rodzaju serum, dlatego że marka nazwała to dwufazową esencją rewitalizującą. Znowu pojawia się tutaj rewitalizacja skóry, znowu pojawia się ujędrnianie, odmładzanie. Tutaj akurat jest to nowość z marki Bless Me. Niesamowicie się cieszę, że marka Bless Me znowu ma nowości. Tak jak wiecie, bardzo lubię Sand Oil, to jest olejek pod makijaż, który wyjątkowo upiększa skórę. W ogóle jeżeli dodacie olejki do makijażu, to będziecie miały skórę, która będzie upiększona, która będzie bardzo glow, będzie po prostu wyglądała dużo, dużo lepiej i też każdy podkład będzie wyglądał lepiej, bo po prostu na olejku z reguły podkłady wyglądają bardzo świeżo, bardzo lekko i bardzo naturalnie. Także to jest postać olejkowo-wodnej esencji, która przepięknie się rozprowadza. Ja w ogóle jestem zakochana w tego typu kosmetykach, także dzisiaj przedstawiam Wam swoje trzy tak naprawdę ulubione kosmetyki, jeżeli chodzi o tego typu kosmetyki. Ja nie mam ich dużo, mam tylko trzy, więc tylko trzy w dzisiejszym filmie się pojawią. Przepiękny glow na skórze, przepiękny. Tutaj z kolei bardziej wyczuwalne są w tej esencji olejki. Zdecydowanie możecie traktować ten produkt jako serum. Tutaj, tak jak widzicie, patrzcie, ile jest tej fazy olejkowej, jest jej bardzo dużo, ale marka też akurat tutaj poleca stosować ją na przykład zamiast kremu. Zresztą wszystkie te kosmetyki możecie stosować zamiast kremu, nałożyć na przykład tylko już na nie filtr i macie pielęgnację zakończoną. Tutaj akurat mamy rewitalizujące właśnie takie serum, esencję z rokitnikiem, lukrecją i mandarynką. Także fantastyczne po prostu do skóry, który potrzebuje wzmocnienia, elastyczności, poprawy blasku. Również będzie doskonale działało na skórę, która ma przebarwienia. Także wszystkie te trzy kosmetyki bardzo, ale to bardzo lubię. Także cieszę się, że może powstać oddzielny film na temat tego, jak dodać sobie glow w makijażu. I też jeżeli chodzi o markę Bless Me, chciałam przypomnieć Wam tą koronkę pielęgnacyjną. Koronka to może jest złe słowo, to się dokładnie nazywa korona pielęgnacyjna, ale to po prostu jest taka bardzo piękna opaska. One są wykonywane ręcznie i służą Wam one po prostu w Waszej pielęgnacji, żeby nie zatłuścić włosów, do masażu, z którego Bless Me słynie, albo na przykład właśnie do Waszej pielęgnacji, ale też możecie zwyczajnie nosić je jako opaskę. Tu oczywiście, jeżeli chodzi o wydajność tych kosmetyków i o to, który najbardziej opłaca się kupić, jeżeli chodzi o cenę, to zdecydowanie będą to te dwa. Tutaj macie 30 ml, tu jest tylko 15, ale myślę, że akurat fajne jest to, że marka Guerlain zdecydowała się na to, żeby To serum robić w różnych pojemnościach. Macie 15, macie 30, chyba są 50, nie wiem, czy nie ma jeszcze większego opakowania. Ja obecnie jestem bardzo zainteresowana też ich najnowszym produktem, czyli tam jest takie serum pod oczy tego typu, więc bardzo mnie ono kusi i też zastanawiam się, czy go po prostu nie kupić. Jeżeli chodzi o dzisiejszy film, to będzie już wszystko. Myślę, że było to coś ciekawego, ponieważ zobaczyłyście tutaj połączenie pielęgnacji i makijażu. Możecie zobaczyć, jak olbrzymi wpływ pielęgnacja może mieć po prostu na makijaż, jak ten makijaż będzie fajnie wyglądał, jeżeli dodacie kroplę olejku albo na przykład dodacie takie bardzo specyficzne serum. W ogóle jeżeli jesteście zainteresowane olejkami, to również w poprzednim roku robiłam taki duży film na temat ulubionych olejków, jeżeli chodzi o pielęgnację, jak je stosować, jak możecie je wykorzystywać w pielęgnacji. Jeżeli lubicie bardzo olejki, to tego typu produkty właśnie pojawiają się w tamtym filmie. Być może teraz nie używam już tak bardzo dużo olejków, teraz raczej właśnie skupiam się na tego typu produktach, które łączą działanie olejków, które olejki zawierają, ale zdecydowanie nie mam teraz tak wielu czystych olejków. Także zachęcam Was do zajrzenia do infoboxu, jeżeli interesuje Was mój dzisiejszy makijaż, co mam na twarzy, to wszystko będziecie miały w infoboxie. Jeżeli interesuje Was w oddzielnym filmie ten tint, to oczywiście również piszcie wszystko pod spodem, bo po prostu nie wiem, czy już nie macie dosyć tintów, bo ja dość często mówię o tego typu produktach, ale ponieważ jest to jeden z moich ulubionych produktów, jeżeli chodzi o makijaż, no i mamy lato, to może akurat chciałobyście trochę o nim posłuchać. Inne nowości, które dzisiaj są na mojej twarzy, są też w infoboxie, na przykład będzie to ta przepiękna paleta. Także jeżeli macie ochotę też coś więcej na przykład o tej palecie usłyszeć na moim kanale, to również czekam na Wasze komentarze tutaj pod spodem. A na dzisiaj to już jest wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu i oczywiście zapraszam na swój kanał ponownie. Do zobaczenia.